Porozmawiamy sobie na temat nicieni. Tutaj na tej prezentacji jest dosyć dużo różnorodnych informacji. Natomiast ja chciałabym się generalnie skupić na zmianach skórnych, które są związane z inwazją pasożytów. Także podanych tutaj cyklów rozwojowych aż tak dokładnie nie musicie się uczyć. Czyli nicienie i czy obleńce. Otóż główną klasę obleńców stanowią nicienie. Pasożyty te charakteryzuje brak raz zabarwienia ciała, dwa brak jego segmentacji, okrągłość, obecność mocnego oskórka i posiadającej światło jamy ciała, w której znajdują się narządy trawienne, tam też znajdują się płuca i zazwyczaj istnieją różnice w wyglądzie samic i samców. Generalnie nicienie nie posiadają układu oddechowego i nie posiadają układu krwionośnego. Glistnica jest najpowszechniejszą ludzką robaczycą. Ocenia się, że na całym świecie jest zarażonych około 1,5 miliarda osób. Najczęściej do szerzenia się tegoż rodzaju zakażeń dochodzi na skutek obecności jaj na źle umytych warzywach bądź przez kontakt z ziemią zanieczyszczoną odchodami zawierającymi jaja pasożytów. Larwy generalnie wędrują przez jelita cienkie, naczynia krwionośne do płuc i osiedlają się w płucach. To osiedlanie się larw w płucach może też powodować właśnie występowanie wysypki w obrębie ciała. Jeśli chodzi o zapobieganie zakażeniom glistą ludzką, to ważne jest mycie rąk przed jedzeniem, po kontakcie z glebą, dokładne mycie warzyw, owoców, unikanie picia nieprzygotowanej wody, nieużywanie fekali do użyźniania pól oraz zapobieganie geofagii, czyli spożywaniu ziemi przez dzieci. Innym natomiast nicieniem, obleńcem, który tutaj się skupimy, to jest włosień, włosień kręty. Najczęściej przyczyną zakażenia jest mięso wieprzowe, które jest poddane niedostatecznej obróbce cieplnej. W Polsce częstym nosicielem tych pasożytów są dziki. W larwy osiedlają się przede wszystkim w mięśniach, powodując ostry ból mięśni, obrzęk wokół oczu, ale takie czerwone też zmiany o charakterze wybroczyn znajdujące się pod płytką paznokciową.
Tutaj macie przedstawiony cykl również rozwojowy włośnia krętego. Tego wszystkiego tak dokładnie wiedzieć nie musicie. Tak jak Wam mówiłam, te najważniejsze istotne sprawy, które ja tutaj Wam podaję jako komentarz do slajdu. Profilaktyka zakażeń włośniem krętym, czyli tutaj niepoddane obróbce, dostatecznej obróbce cieplnej mięso wieprzowe jest źródłem zarażeń, czyli należy go poddawać dostatecznej obróbce cieplnej. Nie należy karmić też zwierząt hodowlanych surowym mięsem, bo mogą się też tą chorobą zakazić, ale też gryzonie. Gryzonie mogą być rezerwuarem włośni w środowisku i możliwy ten transfer pomiędzy zwierzętami dziko żyjącymi, takimi jak dziki, a zwierzętami gospodarczymi. Oczywiście mycie rąk po każdym kontakcie z mięsem, odszczurzanie, gotowanie, zamrażanie mięsa, niejedzenie mięsa oczywiście surowego jest jednym z możliwości zapobiegania zakażeniom włośniem krętym. I larwy tracą inwazyjność w temperaturze 80 stopni, ale też zamrożenie mięsa w temperaturze minus 23 stopni inaktywuje larwy w ciągu 10-20 dni. Niestety wędzenie, parzenie, peklowanie, solenie w pełni nie chroni przed zarażeniem. No i oczywiście popularna dosyć choroba, każdy wie, o co chodzi, czyli owsik ludzki, owsica. Droga zarażenia jest to droga fekalno-oralna. Świąd okolicy odbytu może powodować przeniesienie zarażenia przez palce rąk do jamy ustnej. I okolice u dzieci ze świądem w okolicy odbytu należy zawsze wykluczyć możliwość zarażenia owsikami. Odbyt. Tak, odbyt jest miejscem, gdzie owsiki składają jaja. I profilaktyka zakażeń, jeśli chodzi o owsicę, to leczenie domowników, zwalczenie możliwości autoinwazji, też czyli przenoszenia larw poprzez drapanie się dzieci przez dzieci w okolicy odbytu do ust. I następny nicień, o którym będzie mowa, czyli tak zwany tęgoryjec, to druga pod względem częstości robaczyca u ludzi. Tutaj ważną rolę w przeniesieniu zakażenia odgrywa zanieczyszczona ziemia. I co ciekawe, larwy przedostają się do człowieka przez skórę, najczęściej penetrują skórę stóp, powoduje to wystąpienie rumieni w obrębie stóp i zmian takich przypominających poparzenie pokrzywą, zmian pokrzycowych w tym miejscu, które są często określane jako świąd po kontakcie z ziemią.
Czyli świąd skóry, wysypka o charakterze pokrzywki i ten generalnie no właśnie uciążliwy świąd skóry są charakterystycznymi objawami zakażenia tęgoryjcem. Ciekawą też chorobą jest zespół tak zwanej larwy wędrującej skórnej, ale wywołuje tęgoryjec brazylijski, który w polskich warunkach nie ginie i on właśnie, jak tutaj widzicie zmianę skórną, larwy penetrują skórę lub wnikają przez warstwę rogową naskórka. I też jak w przypadku każdego tęgoryjca zarażeń charakterystyczny jest świąd skóry. Tutaj macie podsumowanie tychże zakażeń, dróg roznoszenia się też zarażeń dla podstawowych zarażeń powodowanych przez nicienie, czyli glisty ludzkiej, włosia krętego, owsika oraz tęgoryjca i zasady profilaktyki. Tutaj również macie podsumowane.